W tym odcinku się dowiesz, jakie problemy inwestor napotkał, czemu inwestor nie miał ogrzewania. Dlatego my stosujemy blendy na górze. Raz, że możemy uniknąć takiej kolizji. Brak dostawy prądu, brak dostawy y, ciepła. Są ludzie na etacie, no i nie wyrobili się pracami wykończeniowymi. Meble u nas sobie spokojnie poleżały w naszych magazynach, które są ogrzewane. Pół bańki w suchym jest oszczędności. E, witam wszystkich, jesteśmy właśnie na inwestycji w Łodzi, ulica Przędzalniana trzydzieści sześć. E, z tej strony Piotr Topczewski, kanał Piotr Extom. Opowiadam tutaj o meblach, o inwestycjach deweloperskich, pokazuję nasze realizacje. Chciałbym dzisiaj omówić problemy dewelopera, który buduje tylko i wyłącznie bloki pod wynajem. W tym odcinku się dowiesz, jakie problemy inwestor napotkał, dlaczego ta inwestycja nie poszła tak szybko, jak sobie chciał. I dlaczego zamówił u nas meble w październiku. Jest teraz piąty marzec, a my jeszcze siedzimy na inwestycji. Tak ta inwestycja wygląda. Opowiemy o trzech problemach, które inwestor napotkał. Pierwszym problemem było ogrzewanie, ponieważ prace budowlane no, mogłyby występować te wykończeniowe w tych niższych temperaturach. Nasze prace stolarskie nie mogą być robione poniżej piętnastu stopni, ponieważ jest za duża wilgotność. Meble będą piły wilgoć ze ścian i przez to będą potem puchły, H D F-ki z tyłu będą się falowały w meblach i jest to niedozwolone podczas e, takich, prowadzić takie prace e, stolarskie na takim etapie budowy. Czemu inwestor nie miał ogrzewania? Wszystkie dokumenty, wszystkie pozwolenia otrzymał o czasie, lecz zapewnienie z miasta było, że inwestycja będzie już dogrzewana na etapie maksymalnie w grudniu, a dopiero inwestycja była piętnastego stycznia realizowana pod względem ogrzewania. Więc dlatego ten czas realizacji montażu oraz prac wykończeniowych się delikatnie przedłużył, przez co idzie strata finansowa dla dewelopera z wynajmu. Inwestor zamówił u nas meble już w październiku, ponieważ myślał, że będzie miał ten blok dogrzewany z końcem października. Nie stało to się jednak według jego założeń. I teraz co zrobił z meblami? No, z racji tego, że jest to nasza druga już inwestycja, meble u nas sobie spokojnie poleżały w naszych magazynach, które są ogrzewane i poczekaliśmy, aż inwestor będzie w stanie gotowości, żebyśmy mogli przywieźć jemu meble, rozładować i ewentualnie zacząć montować. I teraz tak, drugi problem, który powstał, To był ten problem, że jak przywieźliśmy już meble dla inwestora, załatwił sobie ekipę lokalną z Łodzi. No i chciałbym powiedzieć, że wszystko fajnie, pięknie poszło, lecz niestety meble, które ekipa złożyła, złożyła tylko trzy mieszkania, zostały zdewastowane, źle powycinane otwory, kołki źle ponawiercane, szafki na jednej śrubie wisiały. Przyjechałem przez to tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Powiedziałem spokojnie, weźmiemy to, poprawimy, zdemontujemy, powymieniamy elementy, tylko musisz chwileczkę poczekać, aż przyjedzie nasza ekipa i to zrobi. I teraz jesteśmy od trzech tygodni tutaj na inwestycji. Inwestycja wygląda, jakby była w dalekim, można powiedzieć, remoncie, lecz to już jest, można powiedzieć, końcówka. Działamy, inwestor jest w końcu zadowolony, ponieważ robimy wszystko zgodnie ze sztuką stolarską, wymieniamy tamte trzy mieszkania, wymienimy elementy na samym końcu. Ten element, który mógł być zakończony, montażowy już w styczniu, niestety został już przeciągnięty do marca i na koniec marca dopiero pewnie stąd wyjdziemy i będziemy mogli oddać cały blok do użytku. I to był problem numer dwa, o którym mówiłem, czyli zła ekipa, no i czekanie na naszą ekipę ze względu na to, że mieliśmy inne prace do dokończenia. I teraz problem numer trzy, z którym pewnie wszyscy się borykacie. Jeśli macie swoich ludzi zatrudnionych na etacie, to nie możecie na nich kłaść kar umownych. Jeśli jest, jeśli macie podwykonawców, to możecie, wiadomo, ich zmotywować tymi karami umownymi. No i tutaj jest taka sytuacja, że są ludzie na etacie, no i nie wyrobili się z pewna, pewnymi pracami wykończeniowymi. Brak dostawy prądu, brak dostawy ciepła, opóźnienie w materiałach, czy też potem brak ekipy montażowej, przez co to wszystko efektem domina wydłużyło nam całą inwestycję o kilka miesięcy. I akurat w tym oto mieszkaniu mamy kumulację błędów, o których chciałbym jeszcze raz powiedzieć. Pierwsze, szacht kominowy, który nie jest za naszymi meblami, czy jest za głęboko wysunięty. Dwa, mamy tutaj bardzo wąską przestrzeń do chodzenia. Projektant wymyślił, żeby tutaj zrobić jeszcze dodatkową blendę i zlicować to z tą ścianą. No my stwierdziliśmy podczas montażu, że lepiej zrobić tutaj taki uskok i dosunąć te słupy w tą stronę, ażebyśmy mogli tutaj zrobić większą przestrzeń do chodzenia, ponieważ to jeszcze jest szafa jedna do przechowywania. Ten błąd ominęliśmy pod względem tuby, ponieważ drzwi są tak szerokie od tej szafy, że na pewno by uderzały nam w tubę, dlatego tu będziemy zastosować blendę na wysokość tuby. No ale tutaj został e, Według mnie za duża kuchnia do tak małego pomieszczenia zastosowana. My wzięliśmy meble nasze modułowe, dostosowaliśmy do tego pomieszczenia. Nie ingerowaliśmy w projekty akurat architekta. No a w sumie mogliśmy, jeśli byłaby taka wola klienta. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że my robiliśmy tutaj kuchnię szafy, szafki łazienkowe, akurat nie mamy w naszej ofercie takich typowo modułowych, zrobiła tutaj firma to pod wymiar i teraz kolejny błąd, już teraz nie architekta, tylko firmy, która robiła tutaj tą zabudowę. O, proszę bardzo, jak tutaj widać. Dlatego my stosujemy blendy na górze. Raz, że możemy uniknąć takiej kolizji, moglibyśmy e, najpierw z deweloperem trzeba było na ten temat porozmawiać, e, czy jakie będą tego typu oświetlenia, czy będą tuby, jak będą tuby, to w jakim miejscu będą, chociaż kable już wisiały wcześniej, to można było zastosować o dwanaście centymetrów blendę i ominąć e, akurat tą tubę. Tutaj ta tuba jest stosunkowo daleko, więc można zastosować jeszcze, ograniczyć kąta otwarcia, ale w innych pomieszczeniach niestety te tuby są bliżej, no i stukają, trzeba będzie prząty przecinać, żeby one się mogły swobodnie otworzyć. Wiele problemów y, jesteśmy w stanie my podpowiedzieć i uniknąć, typu z meblami, kiedy zamówić, y, jakie zaprojektować, żeby nie było kolizji y, wody, elektryki, y, żeby można było okap swobodnie do szachtu kominowego podłączyć. Jesteśmy od tego, żeby podpowiedzieć na etapie projektów, y, ale takie problemy jak y, dostawa materiału, brak dostawy prądu, brak dostawy ciepła, no to wiadomo, są problemy, które y, każdy może napotkać, więc jeśli chcecie uniknąć takiego zgrzytu problemów, mieć spokojną głowę, skupić się na inwestycji, a my skupimy się na meblach, no to mi się zdaje, że idealnym rozwiązaniem jest z nami skontaktować się o wiele szybciej niż na ostatnią chwilę. Jeśli na przykład macie też projekty od projektanta, że jak chcecie już budować blok, możecie nam je przesłać, my zwrócimy na nie okiem, czy możemy coś jeszcze poprzesuwać, żeby na etapie budowy dostosować wasz budynek do naszych mebli i wygenerować jakieś oszczędności, o których ciągle mówię, ponieważ te meble na tej inwestycji pod wymiar kosztowały prawie milion złotych netto, a u nas wyszły pięćset tysięcy złotych i to brutto z montażem. Więc jak mówię, pół bańki w suchym jest oszczędności, plus jeszcze jakieś dodatkowe, co deweloper poczynił na jakichś innych rzeczach. Więc zapraszam, pozdrawiam, cześć, hej, dziękuję za oglądanie.